Wiecie, co dzisiaj będzie się działo. Pogaduchy z ludźmi na voice chat w Roblox. A, i Weno strzel łapeczkę w górę. Mua.
O, cześć Ronia. Co tam u ciebie?
Cze- siema, dobrze.
Pamiętasz mnie? Chodź tu, chodź tu.
Anna?
E, Co tam u ciebie słychać?
No dobrze. Czemu nazywasz się Anna i masz skin <laughs> dziewczyny?
<sighs> Ja lubię dziewczyny ogólnie.
Widać. Ale taki brzydki skin.
O, może Instagram, co?
Nie.
Szkoda, że ci nie mogę wysyłać, bo są bana, ale no przyjmę to, przyjmę to na klatę.
Już mnie chcesz z... Tak? Przyjmiesz?
Tak, przyjmę to.
Przyjmiesz, że dałam ci kosza z Instagramem. Dobra. Cieszmy się wspólnie.
Tak, tak, przyjmuję to na klatę. A bolało jak spada z nieba może?
Nie.
No widać.
A co to ma znaczyć w ogóle?
<laughs> Co?
Co to ma znaczyć?
Nie no.
sześć kilogramów musztardy, siedem kilogramów mango. Do pieca? To jest przepis na pizzę?
Tak, to jest przepis na pizzę.
Ja mam wrażenie, że to nie może być przepis na pizzę, a przepis na panierowanego olbrzymiego.
Jezu. Przepis na nockę w kiblu.
Dokładnie.
Stój, stój, stój! Przepiękny skin.
Co, Jerry?
Za ten oto piękny komplement chcesz mi dać pięć robuxów. Za pięć robuxów zrobię pięć salt do tyłu, a za dwadzieścia zrobię dziesięć. Jeden, dwa, trzy,
No, trzy, cztery. <laughs>
pięć i dodatkowy szósty.
Nie, no szacun, szacun. Dziękuję bardzo.
No.
To imponujące, Jerry.
Ja dziękuję za pięć robux.
Z Lokiem gra.
Widziałam to. Jesteś stalkerem.
Nie.
Co to się dzieje?
Tak. On podglądał ludzi. Widziałam to na własne oczy.
Czemu
Nie.
E, tak, on stał tam na górze i podglądał.
podglądałeś ludzi?
I teraz próbuje y, wmówić, że nie.
Ty, mam to zgłosić do specjalnych służb?
Definitywnie.
Okej, już dzwonię.
No wracaj! Jeszcze ucieka, nie?
Halo, gdzie, gdzie uciekasz, kolego? Halo, E C P U Polska, y, p- mam tutaj y, takie nietypowe zgłoszenie. Chciałbym zgłosić y, napaść, y, napaść i podglądanie, że... Ej, bo oni po niego za chwilę przyjadą. <laughs>
Już po ciebie jadą! Miki Riki nar... Dzwoni do mnie, myszka.
Nie, nie mów tego, bo ci Jadą po ciebie już, mają twój adres, namierzyli cię.
Dobra, dobra.
Jakieś ostatnie słowa?
Namierzyli cię.
Jakieś ostatnie słowa?
Dokładnie.
No jakieś ostatnie słowa przed aresztem?
Czemu? Przepraszam, już nie będę.
Przepraszam. Ale nie mnie!
I już za późno.
To masz przeprosić osoby, które podglądałeś. Mnie nie podglądałeś, ja ciebie podglądałam. A co, co jest?
Ej, on wyszedł.
Nie, on jest na grzbiecie tego... Będziesz grzeczny?
Tak.
Obiecujesz.
Tak.
Nie będziesz... Nie będziesz już uciekał.
No nie będę, nie będę. Na mały palec.
No. Mały palec.
Na mały palec.
Dariusz, jest to taka osoba na serwerze, myślę, że to może być twoja miłość życia.
Kto?
Też takiego samego koloru skóry. Tam gdzieś biega.
A.
O, Dariusz, zobacz, to jest on! To jest twoja miłość życia.
Nie wiem, chłop się turlał po tramwaju.
Ktoś mi gołębia Nie.
Tak. Znalazłam ci, znalazłam ci mecz.
Nie. On jest za mało czarny.